Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dziś mamy dwudziestego szóstego maja, a tytuł naszej refleksji to Zmiana na lepsze. W tym momencie moje życie zmienia się na lepsze. Każdego dnia otwierają się przede mną nowe, zachęcające perspektywy. Nic mnie nie ogranicza, ponieważ jestem potężniejsza od okoliczności. W swoim dążeniu do spełnienia nie muszę na nikim polegać, ponieważ jestem obdarzona wystarczającą wolą, witalnością i siłą, by odepchnąć od siebie dawne, krępujące schematy. Świat należy do mnie. Mogę zostać kimkolwiek zechcę. Wszystkie moje nadzieje i marzenia są w zasięgu ręki. Nie ma we mnie niepokoju o przyszłość, ponieważ mam wystarczająco dużo siły, by się zmienić. Wybiorę pożądany przeze mnie bieg zdarzeń i ufna i pełna miłości pozwolę im się urzeczywistnić. Dzisiaj wiem, że wszystko jest pod moją kontrolą i mogę z pełnym zaufaniem zmienić swoje życie i znaleźć spełnienie. Kochani, wiecie co? Ym, od już dłuższego czasu czuję coś takiego, że ym, nie ma we mnie niepokoju o tę, o tą przyszłość, tak? Ym, będzie co ma być. I wiem, że siła wyższa, że jest coś, co mnie prowadzi i ym, czuję się wolna, tak jak wczorajsza, y, wczorajsza refleksja dotyczyła wolności. I tak się czuję. Y, oczywiście nie zawsze, bo to różnie bywa, wiadomo, życie to jest sinusoida, nie jest y, cały czas linia prosta, także no wiadomo, no, dopadają nas różne emocje, różne przeżycia. Y, życie nie jest usłane różami, każdy o tym wie. Ale dzięki akceptacji i miłości do siebie jesteśmy w stanie naprawdę dużo osiągnąć, dużo w sobie zmienić. A jeżeli ufa się, że jest coś, jakaś siła wyższa, to jest nam łatwiej, nie jesteśmy w tym sami. Także i tego Wam życzę. Życzę Wam cudownego dnia, pok- pokoju ducha, spokoju ducha, przepraszam, i do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Buziakuję mocno, papa.